Killa nam podwalili! Co? Siema, z tej strony Krzysimir, no a dzisiaj zagrałem w najgorszych itemach na box P V P. Czy da się w nich jeszcze coś zrobić? No i zobaczycie, jakie hity dostanę i jak to wygląda, więc oglądajcie ten odcinek do końca. Dzisiaj wam losuję miecz Cerbera, czyli miecz cztery dziewięć. Na pewno wam się przyda, wystarczy, że napiszecie swój nick w komentarzu, dacie lajka, suba dzwonem, łapę w górę i dobijecie tysiąc lajków w dwadzieścia cztery godziny. Ja każdemu życzę powodzenia, no i co? Zapraszam. Dobra, jeszcze przed rozpoczęciem widzę filmu, no chcę was zaprosić, no tutaj oczywiście na tryb Chess P V P na serwerze minestar kropka p l, które startują widzowie oczywiście już w ten piątek o godzinie osiemnastej. Na pewno wam ten tryb się spodoba, a po więcej informacji oczywiście wbijajcie na serwer w piątek o osiemnastej. Przebudowany widzę został tutaj e, oczywiście no Kozak Enchant, nie będę wam klikał jeszcze i pokazywał, co w nim jest, no bo tego musicie się sami przekonać, wbijając na serwer. Oczywiście widzę, istnieje też coś takiego jak strefa A F K, no którą jest idealną opcją na początek dla nowych graczy. Mama wam każe iść spać, lulu lulu, no i po prostu siedzicie sobie całą noc, no i macie free itemki, więc to jest na pewno zarąbiste. No i macie tutaj, widzę, początkowa nagroda i dostajecie tutaj nagrodę. Oczywiście po śmierci zostają wam jakieś przedmioty do E Q. No, macie tutaj smoczego kowala, no który jest na serio mega mocny, więc jest co robić. No i na serio to wygląda dość epicko. Więc wbijajcie w piątek o osiemnastej na nowy tryb Chess P V P. Widzę, aktualnie wleciała aktualizacja box P V P. No i patrzcie, ile jest graczy. Prawie cztery tysiące, no bo jest na serio mega mocno. Widzę, wbijajcie oczywiście, widzę, na duelsy. No na serio, dla osób, które chcą poćwiczyć swoje P V P, to jest na serio super opcja. Wchodzicie, jest nawet tryb box P V P, tutaj gdzieś z Minestara. No i to jest na serio ciekawa opcja. Ma widzę z tej strony Krzysimir. No i widzę, aktualnie nie mam itemów, no bo tam się wywaliłem. No i widzę, akurat chciałem, widzę, wam pokazać, czy mają sens jeszcze najgorsze itemy, czyli go-, to oczywiście itemy z Kita Star. Dobra, widzę, więc to to Kita gracza. Wchodzicie na serwer, no i mamy jakieś itemy Artemidy. No nie są to, widzę, najlepsze itemy, no ale dlatego dzisiaj je sprawdzimy, czy mają jeszcze sens. No powiem wam, że będzie na pewno śmiesznie, no bo takie itemy, no to dostaniemy na pewno mocne bomby. Może znajdziemy Steve'a, który też będzie chciał z takimi słabymi itemami pójść po prostu one v one, więc tutaj ogarniemy wszystki, cały ekwipunek. Kupujemy, widzę, Kupujemy, widzę, sobie owoce otchłani tutaj, no i sobie po prostu ogarniemy ekwipunek, no i zobaczymy, czy te itemy Artemidy mają jeszcze sens. No, no i zobaczymy, widzę, jak to się gra najgorszymi itemami na box P V P. No i zobaczymy, widzę, jaki może miecz nawet nam się dzisiaj uda zdobyć, bo to jest dosyć ciekawe. No i dobra, widzę, przypominam wam jeszcze o kodzie Krzysimir na darmową rangę Star i jak wbijecie, macie od razu, widzę, tutaj pyk i macie jeszcze cztery odłamki meteorytu, to jest o bardzo O P i macie itemy Totka, czyli oczywiście tutaj widzę czterdziestki. Dobra, widzę, zrobiłem już cały sobie ten set netherite'owy, no i myślę, że możemy pójść na klepę. No i zobaczymy na razie, jak wygląda tutaj serwis, a później może pochodzimy one v one z najgorszymi itemami i zobaczymy, widzę, jak wygląda klepa, no i wiele, wie-, wiele, widzę, wiele ciekawszych rzeczy, więc oglądajcie ten odcinek do samego końca. No i co?
Jest tu jakiś pierwszy oponent. Nie wiem dokładnie, jaki on ma miecz. Ma on miecz Amona, no i bardzo mało mu zadaje. Ej, jakiś ziomek pada! Killa nam podwalili! Co? Dobra, widzę, ogarnąłem sobie moje wszystkie itemki, no i po prostu widzę, tutaj idziemy elegancko na inny hub, bo lata już za mną jakiś psychofan. Idziemy po prostu na war P V P, no i widzę, zobaczymy, widzę, czy tutaj co się dzieje na znowu na Netherite, znajdziemy jakiegoś bambika. Patrzcie, ile oni nam zadają, dali nam jednego hita, więc chyba lepiej zobaczmy sobie, widzę, co się dzieje na miodku. Może tutaj są jakieś Steve'y, ale raczej wątpię, raczej wątpię, co tutaj się dzieje, bo już! Co to jest? Widzę, ja sobie tylko wyleciałem. Sobie wleciałem i chciałem wylecieć już. Nie wiem, widzę tutaj, to są na serio teraz za mocne hity. Ale zobaczmy, widzę, pyk, tutaj nikogo nie ma. Widzę, znalazłem jakiegoś Julsona. O nie, widzę! To jest teraz dopiero przypał. Dobra, szybko uciekamy, widzę, my musimy szukać ludzi na naszym poziomie. Jeśli nikogo nie znajdziemy, no to będziemy musieli chyba chodzić one v one. No z mieczami trzydzieści, no z mieczami trzydzieści pięć, trzydzieści cztery, z jakimiś I Z-ami. No to jest jedyne rozwiązanie. Widzę, gościu ma miecz Withera i nam zadaje po pięć serc, więc po prostu widzę, będziemy chyba pisali, czy... Co jest? Widzowie, ja tutaj nie wyrabiam, no lata za mną jakiś gość, no i naprawdę nie wiem, co się dzieje. Widzę, napisałem na czacie, ktoś miecz trzy, cztery, trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, jeden v jeden M S G. No i zobaczymy, widzę, czy tutaj... Napisałem, widzę, do tego mam Amona, że prawy węgiel, no i przylazł tu. Tylko zobaczymy, jaki on ma miecz. Dobra, widzę, znalazł on jakąś ciekawą miejscówę, więc po prostu się tutaj będziemy bili, no i zobaczymy, widzę, kto wygra. Widzę, ja założyłem już klatę, no bo jakiś ziomek się wkleił, no i trzeba bardzo uważać, widzę tutaj właśnie, żeby tutaj jakieś typki się nie wklejały. Wydaje mi się, widzę, że on ma jakiś o wiele lepszy set, bo ja mu zadaję... Widzę, wyciągnął on nagle miecz Anubisa, czyli dobrze mi się wydawało. No i widzę, widzi-, widziałem to w ostatniej sekundzie, jak wyciągnął miecz Anubisa, więc naprawdę nas bardzo źle oszukał. No i dobra, widzę, będziemy chyba jednak musieli pójść na miodek, no i spróbować zabić jakichś graczy, albo tam znaleźć jakiegoś Steve'a, którym pójdziemy po prostu tego one v one. Widzę, on nie jest na koksie! Zobaczymy, widzę, jaki ma set, bo jak ma lepszy, no to z chęcią go przygarniemy tutaj. Zobaczymy, widzę, czy uda nam się go zabić. Nie, widzę, on biegnie do tych dobrych graczy! Dobra, soj, soj, soj! Nie, widzowie, to jest najgorsze, co się mogło właśnie stać! Nie!
Widzę, ja robię taką dziwną taktykę bardzo. Dobra, widzę, już na pewno zginęliśmy. No i tu widzę trudno, no niestety padliśmy od jakiegoś bambo, czy nie widzę, od jakiegoś bambika. No i dobra, widzę, na razie wywalmy te itemy. No i co, jeśli byście odebrali, widzę, kod Krzysimir i wzięlibyśmy, widzę, tutaj, yy, tutaj mamy od razu stara na tam na chyba na trzy dni, no i odbieramy sobie ten zestaw. No i zobaczymy, widzę, jak teraz będzie to oczywiście z itemami Totka wyglądało, jak odbieracie sobie kod Krzysimir i tego. Więc wbijajcie, widzę, ja już sobie ogarnąłem itemy, no i widzę, pójdziemy sobie teraz elegancko, widzę, na War P P, no i zobaczymy, widzę, czy tutaj się coś naprawdę dzieje. A tylko na netherite'u, no i widzę, że są tutaj jakieś yy, goście, no i pokazuję mu sobie, bo mamy tylko itemy tutaj takie słabe. No i widzę, dobra, widzę, najgorsze jest to, że goni nas jakiś dobry gracz. Ej, ale tutaj, nie widzowie, tylko nie to! On ma miecz, widzę, Cerbera, pokażmy mu sojusz, dobra, i jest elegancko tutaj sobie pokazujemy sojusz, ale gościu, no to my musimy pójść bez seta, dawaj bez seta, typek. Widzę, on nas dociska, nie! Musimy, widzę, to przeżyć, bo ja nie chcę znowu itemów ogarniać. Nie widzę, po co my w ogóle jemy koksa, tylko uciekamy. Knokłem go! Dobra, widzę, musimy uciekać. Fa- śmieszne jest to, widzę, że jako macie najgorsze itemy, musicie cały czas uciekać. No i widzę, tutaj elegancko udało nam się uciec od tego gracza. No i zobaczmy może na kwarcach, co tutaj się odbambia. Weźmy sobie kill off. Widzę, znalazłem jakiegoś bambika, kurde, miał on itemy Totka. Widzę, tutaj jest załebujemy to gry. Oj, co? A bo tutaj ziomek mu dawał damage, a ja myślałem, że to ja mu tyle zbijam, więc nieważne, ale widzę tutaj playera, a już nam widzę tutaj niestety odleciał. Widzę, zabijamy gracza! A i niestety się widzę nie udało, ale było dość blisko. Dobra, widzę, musimy kogoś zabić. To jest nasz cel, aby zabić jakiegoś fajnego, tutaj ciekawego gracza. No i zobaczmy. Zgiń! Widzę totem! Nie, tylko nie to, tylko nie to. Spróbujemy, dobra, pokazuję, pokazujemy mu soj. Widzę, zabijamy go! Zobaczymy, widzę, czy uda nam się go zabić. Mam nadzieję, że nas tutaj nie będą tylko bili. Bo już widzę, dostaję tutaj damage. Co? Widzę, ja tutaj ciągle dostaję damage. Znowu zginęliśmy, więc musimy znowu grać z itemami Artemidy. Ja widzę, moim celem jest przeżyć bez fajerwerek i bez tych kobłębów i usuwaczy. Zobaczymy, widzę, jak długo uda nam się przeżyć. Najpierw sobie może odlećmy tym. Trochę tutaj dostaliśmy boosta i nas sknokali. No i zobaczymy, widzę, czy doleć... Nie, bo się pocą! Widzę, no nie, nie! Tylko nie to! To było najgorsze, co się mogło właśnie stać. Dobra, nie! Ja odwołuję ten głupi challenge! Ale można potrenować, widzę, chociaż totemy. Widzę, my jeszcze żyjemy! I widzę, Nie, co tutaj się dzieje? Ziomek nas jeszcze rozkopuje! Widzę, my jeszcze żyjemy! To jest, widzę, niemożliwe, co tu się dzieje! Widzę, bez fajerwerek z najgorszymi itemami, jak jeszcze mam ogromny fokus, da się przeżyć! Ja myślałem, że ja widzę dwóch sekund nie wytrzymam, ale jak macie szybkie paluszki berlingowskie, nie gadać, że my dolecimy, widzę, nie gadać! Dolecieliśmy jeszcze bez fajerwerek, to jest, widzę, jakiś hit dzisiejszego odcinka. Sprowadźmy tutaj ludzi, widzę, tutaj specjalnie na miodek. No i na serio takich ludzi jest bardzo dużo, którzy sobie tak ograją i no się napalają na jakieś frikile. No i widzę, dzisiaj jesteśmy takim freekillem i no patrzymy z perspektywy, jak to wygląda bycia freekillem, co nie? Jak to wygląda? Nie gadajcie, my jeszcze wrócimy na tą linię, bo tutaj grają takie boby. Nie mogę z tego, widzowie. Widzę, co najlepsze, jeszcze jem sobie koksiczka, więc na chillu daj, może znajdziemy fajerwerki po drodze. To by był w ogóle cud, albo jakieś usuwacze. Nie! Widzę, tylko nie to, proszę, proszę, proszę. Widzę, to jest najgorsze, co się mogło stać, bo już tutaj właśnie nas bardzo mocno biją. Znajdźmy może jakieś te fajerwerki, właśnie mówię. Dobra, widzę, już nie ma szans, no i po prostu giniemy. No ale to, co się właśnie stało, było naprawdę mocne. Bije nas jakiś sochek, więc musimy sobie, widzę, jakoś przeżyć. Nie, niech on nas ratuje, widzę, ten nieżurawa. Widzę, my tutaj chyba niestety zginiemy, ale oczywiście tego... Nie, nie zginiemy, widzę, teraz nie możemy zginąć. Pod żadnym pozorem nie możemy teraz, widzę, padnąć. Dobra, widzę, żyjemy na szczęście, no i jest bardzo dobrze. Weźmy sobie, widzę, całe E Q po prostu dobierajmy tych totemów, bo to innego nie ma sensu. Widzę, bijemy jakiegoś Steve'ka, znaczy Adam Official, Adam Official, widzę, znaleźliśmy Adamka jakiegoś. Dobra, tutaj nic... Co jest? Zabił go na moich oczach! Co? Dobra, widzę, uciekliśmy, nic z niego na... Skur... Widzę, nic z niego nie złapałem z tego typka, ale kurde, fajnie jakby coś tam z niego się wysypało, jakiś mieczyk, to byśmy sobie go na pewno przygarnęli. Ale widzę... Widzę, mam miecz Tota! Proszę, zabijmy go! Dobra, widzę, na szczęście żyjemy, bo znowu nas bił jakiś Steve. Ale idę z tym typem się bić, no i zobaczymy, widzę, czy się uda tutaj chociaż im coś zadać. Dobra, widzę, lejemy się. Co? Nie widzę, ja nawet nie patrzę na to H P. Dostaję trzy niecałe hity i już tutaj lecimy na pyrkę, nie? Ej, ale ja chcę... Zobaczmy tutaj, co się odbambia. Ten babunia jak z babunia to jest super gość. Ej, widzę, jakiś typek chce bez klaty i bez bani. Dobra.
Widzę, no niestety oddałem, ale tak bym się śmiał, jakbym go zabił, bo już było blisko. No niestety ja miałem bardzo słabego seta. No i widzę, nie zapomnijcie użyć, widzę, kodu Krzysimir. No i co, wbijajcie na Minestara. No i c- mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jak tak, no to strzel tego suba z dzwonem i łapkę w górę. Napisz w komentarzu, że film ci się podobał, ja ci przypnę serduszko. No i co? Elo!